Witam ciepło, choć jest chłodno. <laughs> Mamy piątek, piątunio. Tutaj mamy na ekranie widoczny miłek wiosenny. Zamknął się, bo od godziny dwunastej pada. Mamy godzinę siedemnastą, jak kręcę ten filmik. I tutaj miłek nam się zamknął. On wędruje za słoneczkiem, obraca się płatkami ku słońcu. Tutaj zobaczcie, szafirek nam się wysiał. To jest ten jednolistny, owinięty, spakowany w jeden listek. Bardzo ładnie nam się mnoży. Ślimaki oczywiście nam się już pobudziły, a miłek rośnie jeden koło drugiego. Zobaczcie, mam dwie kępki, ale jest taka różnica, a miłek ten sam. Tutaj mamy pachnidełka. Nakrywam. Ostatnio w nocy przedwczoraj mieliśmy minus pięć. Nakryłam gałązkami świerków. Udało się. I ładnie przeżyły. Mam kilkanaście kępek z hiacyntami i muszę je nakrywać. Co dzisiaj, kochani? Dzisiaj, kochani, trochę poplewiłam, ale przejdziemy się po ogrodzie, szukając, jak wygląda siewka danej rośliny. Kilka już tam mam do porównania, więc z Wami przejdę i będziemy obserwować, jak wygląda sieweczka, jak wygląda roślina mateczna. A tutaj zaczniemy od ranników. Już przekwitły, zobaczcie, zawiązują nam nasionka, będą szczelać. Jak wygląda siewka rannika? Tu są liścienie, czyli pierwsze liście, które wychodzą z nasionka, a liście właściwe oczywiście ma podobne do mamusi. Kolejną rośliną do rozpoznania jest floks wiechowaty. Zobaczcie, tu jest floks już dorosłą rośliną. Bardzo ładnie nam się wysiewa. Ciemny kolor łodygi oznacza, że będzie rośliną o ciemnych kwiatach. Biały, jak kwitnie na biało, zaraz się przyjdziemy, Wam pokażę. Ma łodygi, zwykłe, zielone. Łodygi, listki, o listki nam chodzi, ale łodygi też ma jaśniejsze. A jak wygląda sieweczka? Już przechodzimy do siewki floksa. Tutaj mamy widoczną sieweczkę floksa. Zobaczcie, jakie ma liścienie. Tak samo tutaj. A teraz przejdę, jak pokazuję liście właściwe. Taka młoda sieweczka. A tych floksów naprawdę na ogrodzie mamy dużo. Tutaj kolejny floksik i już widać, że... Poczekajcie, bo sobie ubrałam takie rękawiczki byle jakie. Ale tutaj widać, że już wypuszcza nam liście właściwe.
A tutaj kolejna, która ma już liście właściwe, częściowo rozwinięte. Także tak prezentuje się floksik. Nigdy nie wyrywajcie rośliny, jak nie wiecie, co się wysiało. Jeszcze zdążycie, a możecie wyrwać śliczną roślinkę, na której Wam zależy. Tutaj mamy, zawsze mówię zawilec, ale to jest pierwiosnek japoński. On również bardzo ładnie się wysiewa. Zobaczcie, tutaj mamy sieweczki. I tu na przykład jest już, ma liście właściwe. Tutaj również już ładnie nam podrosły. A jeżeli ma liście, nie, to wygląda tak. O, i tutaj mamy. Zobaczcie, jakie to są kruszynki w porównaniu z małym palcem u ręki. <laughs> Także tutaj mamy pierwiosnki, jeżeli macie takie maleństwa. Także pierwiosnki takie są malutkie. I mówiłam, zawsze warto poczekać, nie pielić. Zawsze zdążycie. Tutaj zaczyna wschodzić nam czarpatka kanadyjska. Ona ma takie listki variegata. Musiałam przerwać, bo syn mnie wołał, a czarpatka tak się nam wysiewa. Tu mamy, zobaczcie, liścienie. Nawet nie wiedziałam, że ona się tak wysiewa. Jakbym wiedziała, to bym wcześniej wyrywała te siewki, bo jej kępka już jest bardzo, bardzo duża. Dzisiaj sobie tu troszeczkę poplewiłam, ale deszcz mnie pogonił. Dobra, także tutaj czarpatka tak właśnie się prezentuje. Tu ma liścienie, czyli jej pierwsze listki. W porównaniu do palca takie bardziej zaokrąglone. Tutaj wybudza nam się wielosił. Prawdopodobnie będzie biały, bo tutaj w tym miejscu rósł biały. I również, kochani, zobaczcie, jego nasienniki są mikrusine. Zobaczcie, w porównaniu z palcem listki właściwe jeszcze nie wychodzą, widoczne tylko liścienie, także Wam ciężko będzie rozpoznać, czy to jest on, ale jego kolejne listki już są bardzo podobne do mamusi. Jak znajdę, to oczywiście Wam pokażę. Idę zobaczyć w innym miejscu, gdzie on rósł. Może tam uda się złapać liście właściwe. Ciężko poszukać, żeby od razu z liścieni wychodził z liści, do liści właściwych. Także tutaj mamy bardzo dużo sieweczek różnej maści.
A tak tutaj wychodzi nam puszkinia. Zobaczcie, śliczne dzwoneczki, a tutaj mamy sieweczki. I tak trzeba delikatnie plewić, żeby nie uszkodzić maleństw. Nowe poletko jest. Także młode pokolenie, które na drugi rok nam zakwitnie. Tutaj zaś mamy kokorycz. Odmiana taka ciemnoróżowa, pod fiolet, zależy jakim kątem złapie sobie telefon. Jak ona wschodzi, ona ma takie listki, już szukamy. O tutaj. To są jej listki, liścienie, a listki właściwe już produkuje, podobno do mamusi roślinka. Oczywiście tworzy cebulki i ona bardzo mocno nam się rozsiewa. Tutaj paprociolistna kokorycz. Też maleństwo, o, trzeba przytkać, bo korzonki ma na wierzchu. A tu prawdopodobnie będzie pysznogłówka, ale poczekamy. Nie zapominajka, nie zapominajka zaczyna wschodzić. Tutaj liście nie i widać, liście właściwe też już produkuje, a między nimi wychodzi wawrzynek. Tutaj mamy miodunkę. Miodunek u mnie kilka kolorów, często Wam pokazuję. A jak wschodzi miodunka, ma bardzo ładne, duże liścienie. Już zaraz porównam, zobaczcie. To jest porównanie, wyrwę, bo jej nie chcę. Zobaczcie, taka malutka. Malutka, no wcale nie mała, ale jaki ładny system korzeniowy. To jest miodunka i ona na sobie również ma takie włoski, jakie mamuśka. Tutaj chodzi mi o, o liście, liścienie, przepraszam. A liście właściwe prezentują się tak, a u mamuśki prezentują się tak. Tutaj mamy języczka, języczka koloru liści zielone, bo pomarańczowa jest z czerwonymi listkami. Jej czerwone listki są czerwoną siewką, a tej tutaj, którą pokazałam, są jasno-zielone. To jest języczka, ale już Wam pokazuję. No, chodź tutaj. Ale jej tutaj nie idzie pokazać. Jej tutaj pieniek jest czerwony. I tutaj liścienie i później liście właściwe już będą identyczne do mamusi. Chyba że zostanie jakaś hybryda powstanie, to będzie mieszanka.
Tutaj mamy ciemierniki. Tutaj jest mamuśka o różnych kolorach. Jest jasna, jest ciemna. Tam mamy białą. Także tutaj też może powstać sobie mieszanka. I tutaj mamy już w jednej sadzonce mamy liścienie i liść właściwy, podobny do mamusi, tylko że ma trzy takie rozgałęzienia, trzy listki na jednej łodyżce. Tutaj już dorosła, roczna ma cztery, a mamuśka ma pięć. Tutaj jakby sześć, ale to ogólnie ma pięć, bo ten jeden nam się rozgałęził. Także jak macie takie długie, tutaj mamy klona. Ale zobaczcie, jak jest bardzo podobny, ale dużo dłuższy. Także klon idzie wek, a ciemierniki niech sobie rosną. Ciemierniki, teraz się pogoda nam poprawi, tak końcem kwietnia będę je stąd zabierała mocno pod. Zaraz zobaczymy, jaki ma system korzeniowy taka mała sadzonka. Nawet spory. Idę ją sobie wetknę gdzie indziej. Zobaczcie, trzeba delikatnie, bo ciemierniki nie lubią przesadzania. Ale takie młode sieweczki można pobierać i bezpiecznie przesadzać. Tu kolejny klon. Tutaj mamy dorosły przegorzan, roślina mateczna. I tutaj teraz przejdziemy, zobaczcie, nam się tutaj wysiał. O, mniszek. Tutaj mamy liścienie i szykuje nam już listka właściwego. Też ma tutaj nóżkę bordową. Też już można przesadzać w docelowe miejsce. Jak wspominałam o języczce, bo znalazłam. Tu mamy języczkę pomarańczową o czerwonych listkach i już również jej sieweczki wschodzą. Tutaj mamy, zobaczcie, o listkach bordowych. Ma takie liście podobne koloru do buraka. A tutaj mamy ciemiernik. Tutaj mamy pomarańczową języczkę. Tu również, o, już widać, że wschodzi języczka, bo ma czerwony pieniek.
Dobra, kończę, bo mam roboty bardzo dużo. U nas widać kałużę. Polało przed chwilą. Rabatki mam wyczyszczone, gdzieniegdzie tylko takie dopieszczanie. Tam, gdzie są sieweczki. I ogólnie mam bardzo dużo pracy. Tutaj likwiduję sobie kostkę. I w następnym odcinku Wam pokażę, co jeszcze robiłam i boli mnie kręgosłup. Ale udało się i efekt ładniejszy. Troszeczkę betonu musiałam podnosić, ale to już w następnym odcinku. Do usłyszenia i dziękuję za obejrzenie. Jeżeli chcecie oglądać siewki, jak wyglądają, piszcie. Chyba że chcecie oglądać tylko same kwiaty. Forsycja na koniec. Cześć Wam.